Nazywam się Michał, jestem rolnikiem z powiatu przysuskiego. Prowadzę sad wiśniowy, jabłoniowy. Kupiłem w tym roku piłę marki CoupEco. Jest to piła konturowa produkcji francuskiej. Piła jest wyposażona w piły o średnicy 50 cm. Kręcą się one z prędkością około 2000 obrotów na minutę, więc nie robi to żadnego problemu z cięciem grubszych gałęzi, około 8 nawet centymetrów średnicy. Piłę kupiłem do swojego gospodarstwa, lecz również prowadzę działalność gospodarczą zajmującą się usługami dla sadownictwa, więc również świadczę usługi cięcia konturowego w sadach wiśniowych, jabłoniowych. Tu akurat mamy sad czereśniowy, będziemy zaraz robić usługę. Sad dosyć wysoki. Maszyna posiada 11 pił, z czego dolna piła jest regulowana pod kątem. Górne piły również są regulowane, jest regulowana wysokość. Możemy ciąć między 3 a 4 metry wysokości. Oczywiście cały słupek jest również regulowany kąt, więc możemy sobie dostosować kąt do potrzeb cięcia. Do tego jeszcze mamy noże, które służą do cięcia letniego. Także piła jest bardzo wszechstronna i uniwersalna. Cała jest zasilana zewnętrznym układem hydraulicznym. Mamy tutaj z tyłu power pack, który po prostu napędzany jest poprzez wałek odbioru mocy, więc nie mieszamy oleju ciągnika z maszyną, tylko maszyna ma swój własny układ hydrauliczny. Dwie górne piły są regulowane bez żadnego problemu, bez żadnego wychodzenia z ciągnika, tylko joystickiem. I te akurat są podłączone pod hydraulikę ciągnika, więc w tym momencie ona jest spięta z ciągnikiem marki New Holland. Jest to ciągnik o mocy 100 koni, lecz zapotrzebowanie na mocy na tą piłę jest znacznie mniejsze. Ważne, żeby ciągnik był dosyć szeroki, jednak maszyna trochę waży, więc ta szerokość i masa tego ciągnika musi być dosyć znaczna. Tak, jestem bardzo zadowolony z tego urządzenia. Piła naprawdę sobie potrafi radzić z gałęziami 8-9 cm, jak również takimi cienkimi, ze względu na to, że każda piła ma około 90, chyba 96 zębów i dosyć duża prędkość obrotowa, około 2000 obrotów na minutę, daje to, że nawet i cienkie gałęzie też są ucinane, więc ja jestem ogólnie zadowolony z tej maszyny i na pewno bym polecił.